Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kolejny odcinek przed nami. Bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Dzisiaj przed nami, kochani, kolejna paczka niespodzianka, kolejna paczka Brand News. Cena 15,99 euro. Przyszła pocztą, kochani, waży 3 kilo. Otwieramy, patrzymy, co jest w środku. Ja tu przykryłam oczywiście moje dane adresowe, żeby nie było widać. I przecinamy taśmę tu na dole i otwieramy po prostu, patrzymy, co się tu w środku znajduje. A, jest otwarta. Paczka otwarta i zobaczmy. Zobaczmy, co nam tutaj w tą pakę włożyli. Ups, przesuniemy to troszkę tak i otwieramy. O, super, jest oczywiście broszurka. I zobaczcie, co tu mamy dzisiaj kolorowego, ciekawego. Karteczka moja na bok. I patrzymy, kochani, zaczynamy tu od puszki. A, również herbatka. Tym razem to jest taka herbatka z gazem, gazowana herbatka Johannisbeere Minze. Minze, mięta Johannisbeere to jest porzeczka. Także popróbujemy, zobaczymy, czy smakuje. Dalej, zobaczmy, co tu mamy. A, coś takiego mieliśmy już kiedyś. Milchreis, klasysz, czyli taki ryż z mlekiem na słodko. Bardzo pyszny. W 10 minut gotowy. Także bardzo, bardzo fajna sprawa. Dalej zobaczmy, co tu mamy. O, coś takiego. Dr. Oetker Mehrkorn Porridge. Tak to wygląda. Ile my tutaj tego mamy, kochani? Gdzie oni to tu piszą? A, tu 450 gram. Czyli bardzo fajna sprawa również. Dalej, co mamy? A, zobaczcie, ciasteczka. Te ciasteczka już mieliśmy kilka razy. Także bardzo fajna sprawa. Bardzo, bardzo fajnie smakują ciasteczka. To są takie sucharki polewane czekoladą. Także fajna rzecz. I tu mamy jeszcze jedną taką paczuszkę. Również sucharki, tym razem karamel. Także też bardzo, bardzo fajna sprawa. Zobaczmy dalej. A, to jest też bardzo fajne. Tą markę bardzo często już mieliśmy właśnie w tych paczkach. Tym razem są migdały, solone migdały w czekoladzie. Super sprawa, bardzo pyszne rzeczy mają.
Dalej, zobaczmy, co tu jest. Coś takiego. I jakie piękne, kolorowe pudełka dzisiaj. Wow! To jest jakiś taki knäckebrot, taki chlebek. Bardzo fajnie. 100% Vollkorn, czyli 100% pełnoziarnisty. Bardzo fajne. 200 gram mamy tu w środku. Także bardzo mi się ta paka podoba. Zobaczmy dalej. Ach, tu mamy takie wafelki. Też fajne. Dalej, co tu mamy jeszcze, kochani? A, zobaczcie, to jest taki dmuchany ryż i czekolada. Batonik. Jeszcze jeden taki tu jest. A, coś podobnego. Też taki właśnie ryż i czekolada. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo, bardzo fajne. Zobaczmy dalej, co tu jeszcze mamy. O, jakąś taką kolorową puszkę nam tu włożyli. A, zobaczcie, co tu jest napisane. Europa zu Gast in Deutschland. To jest z powodu EM, nie? Czyli Europa Meisterschaft. Odbędzie się w Niemczech, także zobaczcie tutaj Euro 2024. Także robią reklamę. Bardzo fajnie ta puszka wygląda, nie? To jest piwko Bitburger, czyli bardzo fajne. Mamy piwko. A zobaczcie, tu jest jeszcze napisane UEFA Euro 2024. Fajne, fajne, fajne. Co tu mamy jeszcze, kochani? Co to może być? Erdbeergeschmack, czyli truskawkowy. Ale co to będzie? Jakiś taki shake? Czy co to jest? Tak, to jest taki napój mleczny o smaku truskawek, czyli taki shake, coś w tym rodzaju. Ok. Dalej, co tu mamy jeszcze? Ketchup. Zobaczcie. Hela, Tomatenketchup. I co tu jeszcze mamy? O, tym razem mamy butlę wina. Zobaczcie, to jest Weinschorle. Tak to tutaj wygląda. Cała butla. Tak wygląda. Zobaczcie. 0,75 litra. Super. Alkohol, ile to ma tu? 6% alkoholu ma tutaj to. Weinschorle. Weinschorle to jest najczęściej tutaj w Niemczech, kochani, wino mieszane właśnie z jakąś lemonadą albo po prostu z wodą gazowaną. Ja już często spotkałam się z czymś takim, że z białego wina robią Weinschorle, właśnie mieszana na przykład ze Sprite'em, czy tam z jakąś taką lemoniadą, albo mieszana, jak ktoś lubi po prostu słodkie, a jak ktoś nie lubi słodkich, to mieszana z wodą gazowaną. Także niezła sprawa. Można w lecie, smakuje naprawdę super, można sobie pomieszać i nie daje tak popalić, nie? Jak samo wino, bo jest pomieszane z wodą, także Można wypić dwa kieliszki. <laughs> Zamiast jednego można wypić dwa. I tu mamy co jeszcze, kochani, zobaczcie, woda, Hela, Wassermelone, czyli arbuz. Tak to tutaj wygląda. Mamy 0,75 litra. I to już jest znowu wszystko, kochani. Zobaczcie, karton jest pusty. Zobaczmy teraz, ile tych produktów jest w tej paczce. Jedna jest woda. Tutaj mamy numer 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 9, 10 i 11, 12, 13, 14 i 15, kochani. Dzisiaj mamy w tej paczce 15 różnych pyszności do spróbowania. <laughs> Cieszę się, wypróbuję. Co myślicie, kochani, o tych takich paczkach niespodziankach? To są po prostu paczki niespodzianki. Ja nie wiem, co przyjdzie. Paczka po prostu przychodzi, ja otwieram i widzę, co jest w środku. Wcześniej nikt mi nie mówi, nikt mi nie pisze. Ja tego też nie zamawiam, kochani. Ja zamawiam po prostu tą paczkę jako całość, paczkę niespodziankę. No i później widzę, co jest w środku, jak już przyjdzie, jak otworzę. Także za każdym razem jest to właśnie niespodzianka. Co myślicie, kochani, o tych paczkach niespodziankach? Napiszcie mi chętnie w komentarzach. Bardzo, bardzo chętnie poczytam. A na dzisiaj dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Cudownego dnia Wam jeszcze życzę. I do następnego razu, kochani. Pa, pa!